Czasem myślę, że ten dom w Splicie to jedyny prawdziwy dowód na moje istnienie. Nie chodzi o marmury, ani o te nieliczne zabytkowe meble. Chodzi o zapach. Zapach starych kamiennych murów naszej kucia, przesiąkniętych solą, trawaricą i dymem palonym w kominku, gdy na Adriatyku szalał wiatr burę. To tu, na wąskim balkonie z widokiem na pałac Dioklecjana, nauczyłam się, co to jest prawdziwa fiaka, ten błogi stan robienia niczego. Całe moje życie toczyło się w cieniu babci Deleni, która przekazała mi ten dom, a wraz z nim całą historię naszej rodziny. Była moją ostoją, a jej ostatnia wola była prosta i jasna: dom ma być mój. Żadnych podziałów, żadnych sporów. Tak przynajmniej myślałam, zanim Stjepan, mój wuj, postanowił odwiedzić Chorwację po raz pierwszy od dekady. Stjepan, brat mojego zmarłego ojca, zawsze był czarną owcą. Wyjechał do Niemiec, stał się biznesmenem, kimś, kto mierzył wartość życia w metrach kwadratowych i euro. Wrócił nagle. Jego przyjazd był jak uderzenie pioruna w piękny, spokojny dzień. W jednej chwili siedziałam, smakując kandyzowane figi, które właśnie kupiłam na targu, a w następnej mój telefon zadzwonił, a w słuchawce usłyszałam jego szorstki, zbyt pewny siebie głos. Chciał się spotkać. Nie na kawę, nie na wspominki. Chciał rozmawiać o przyszłości domu. Już wtedy poczułam ten zimny uścisk strachu. Wiedziałam, że to, co dla mnie było dziedzictwem, dla niego było jedynie nieruchomością wartą fortunę. On miał plan, plan, w którym dla mnie nie było miejsca. Jego słowa, Ana, kochanie, musimy to przepisać. Dla dobra rodziny zabrzmiały jak obietnica katastrofy. A ja miałam tylko jedno, miłość do tego kamienia i niejasne przeczucie, że babcia Jelena przewidziała to wszystko. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Spotkaliśmy się na Rywi. To był błąd. Promenada w Splicie, pełna turystów i lokalnych, to scena, na której Stjepan czuł się jak ryba w wodzie, otoczony blichtrem i podziwem. Ubrany w drogi, lniany garnitur, trzymał w ręku kieliszek drogiego białego wina, podczas gdy ja, w mojej prostej sukience, czułam się jak intruz we własnym mieście. Nasz wuj, ten sam, który przez lata nie zadzwonił nawet na urodziny babci, teraz uśmiechał się szeroko, udając serdeczność. Zaczął od komplementów na temat potencjału Dalmacji, a potem przeszedł do sedna.
Ten dom, Aniu. Ta lokalizacja. To złoto. Twoja babcia była sentymentalna, ale ty jesteś rozsądna. Co ty zrobisz z taką starocią? Potrzebuję milionów na remont. A ja mam wizję. Pięciogwiazdkowy butikowy hotel. Pomyśl o tym. Jego słowa raniły. Słowo staroć w odniesieniu do miejsca, w którym spędziłam całe dzieciństwo, zabolało bardziej niż cios. Mówił o luksusowych łazienkach i klimatyzacji, a ja myślałam o chłodzie kamienia latem i o tym, jak babcia piekła chleb w starym piecu. Odziedziczyłam ten dom zgodnie z jej ostatnią wolą dwa lata temu. Była to chwila ulgi i radości. Teraz Stjepan sugerował, że testament jest niewygodny i nieefektywny. Twierdził, że prawnie coś się nie zgadza, że jako brat mojej matki ma jakieś ukryte roszczenia, które mogłyby sparaliżować dom na lata sądowych sporów. Czułam, jak manipuluje, ale jego pewność siebie była przerażająca. Zawsze był mistrzem w przedstawianiu swojego egoizmu jako troski o innych. Stjepan pragnął, żebym przepisała majątek na niego lub na jego nowo założoną spółkę. To był warunek, który postawił jasno. Jeśli się nie zgodzę, obiecał, że zamieni moje życie w prawniczy koszmar. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Aby zmiękczyć moje serce i umysł, Stjepan zabrał mnie na kolację do tradycyjnej konoby poza Splicie, w małej wiosce Trogir. Paradoksalnie, wybrał miejsce, które uosabiało wszystko, co chciał zniszczyć w naszej kucia: autentyczność, kameralność i zapach domowej kuchni. Zamówił pikę, jagnięcinę pieczoną pod żeliwnym dzwonem w popiele i nalegał, abym spróbowała kieliszka jego ulubionego wina z Hvaru. Przez cały wieczór opowiadał mi o swoim sukcesie, o swoich zagranicznych inwestycjach, próbując oślepić mnie swoim bogactwem. Ana, to wszystko jest dla ciebie za duże, powiedział, krojąc mięso. Zobacz, co ja ci proponuję. Gotówkę. Pieniądze, których nigdy byś nie zarobiła, sprzedając figi na targu. Będziesz mogła kupić sobie mieszkanie w Zagrzebiu, podróżować. Zostaw ten stary kamień profesjonalistom. Uderzyło mnie, jak on naprawdę nie rozumiał. Dla niego nasza kucia to był tylko stary kamień. Dla mnie to były dłonie mojej babci, która latami pielęgnowała gaj oliwny, to były letnie klapa, grupy śpiewające tradycyjne pieśni, które czasem słychać było w nocy, to było każde święto spędzone razem. To wszystko było wliczone w wartość tego domu. Stjepan wyczuł moją niechęć. Jego uśmiech zniknął, a oczy stały się twarde. Położył na stole kopertę zaliczkę.
Masz trzy dni, oświadczył. Albo przyjmujesz moją ofertę, albo wkracza mój prawnik i udowadnia, że testament babci jest nieważny. Mam dokumenty. Kilka lat temu babcia była zmuszona podpisać pewne rzeczy w zamian za pomoc finansową w mojej sprawie. Poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Babcia Jelena miała podpisane jakieś rzeczy ze Stjepanem? To była nowość, która podważała wszystko, w co wierzyłam. Zostawiłam pikę nietkniętą, wstałam i wyszłam. Kopertę zostawiłam na stole. Trzy dni minęły mi na krawędzi histerii. Nie potrafiłam jeść, ani spać. Nawet w upale, kiedy Split tonął w letniej fiaka, ja nie zaznałam spokoju. Wiedziałam, że to jest ten moment, kiedy muszę stanąć do walki. Stjepan, ze swoim niemieckim kapitałem i armią prawników, był Goliatem. Ja, ze swoją miłością do historii i trawaricą z babcinej piwnicy, byłam Dawidem. Moja siła leżała w wiedzy o tym domu. Wiedziałam, że babcia Jelena była zbyt bystra, zbyt kochająca, by zostawić mnie bezbronną. Wuj nie rozumiał, że dla Chorwatów, szczególnie w Dalmacji, ziemia to nie tylko majątek, to krew. To poczucie przynależności, które dla emigranta, jakim stał się Stjepan, było już obcym pojęciem. On gardził naszym spokojem, naszą zdolnością do cieszenia się prostym życiem, naszą niechęcią do pośpiechu. Gdy spotkaliśmy się na krótko, by wysłuchać mojej ostatecznej decyzji, jego twarz była maską. Decyzja? Zapytał z kpiną. Powiedziałam, że nie sprzedam. Że nie przepiszę. Że może i ma swoje dokumenty, ale ja mam testament i miłość babci. Miłość? Roześmiał się. Miłość nie płaci rachunków, Aniu. Papiery się liczą. Powiedziałaś mi, że babcia pojechała do mnie do Niemiec wiele lat temu. Potrzebowała pieniędzy na operację twojego ojca. Wtedy coś podpisała. To były zrzeczenia. Zrzeczenia, które teraz sprawią, że ten dom będzie mój kropka. Czułam, że kłamie. Babcia Jelena nigdy nie wspominała o żadnych zrzeczeniach. Była kobietą honoru i szczerości. Jednak jego pewność była niepokojąca. Kiedy zapytałam wprost, co podpisała i dlaczego teraz o tym mówi, Stjepan tylko się uśmiechnął. Tajemnica rodzinna. Dowiesz się w sądzie. Zniszczyłaś mój plan polubownego załatwienia sprawy, więc teraz zniszczę ja ciebie kropka. Jego słowa, pełne jadu, zmusiły mnie do działania. Musiałam znaleźć cokolwiek, co babcia zostawiła na wypadek takiej wojny. Musiałam poznać prawdę o tym podpisie sprzed lat.
Po słowach Stiepana poczułam, że jedynym ratunkiem jest przeszukanie skrupulatnie uporządkowanych rzeczy babci. Wiedziałam, że nie mogła zrzec się swojego ukochanego domu. Babcia była pedantką, a każde pismo, każdy rachunek miały swoje miejsce. Jej szafa w salonie, wykonana z ciemnego dębu, była jak sejf naszej historii. Były tam bibeloui, stare zdjęcia z wojennych czasów i setki dokumentów. Zaczęłam od jej biurka. Pośród starych kartek i korespondencji znalazłam stary, wyblakły notes z przepisami, w którym pod spodem, na ostatnich stronach, babcia notowała daty i krótkie notatki finansowe. Była tam jedna data sprzed piętnastu lat, napisana czerwonym atramentem, obok której widniało Stiepan zrzeczenie opieka medyczna B. Zrzeczenie. A jednak. Wujek mówił prawdę. Babcia musiała coś podpisać. Ale co oznaczało tajemnicze B? Zaczęłam szukać w drewnianej skrzyni, w której babcia przechowywała swoje najcenniejsze dokumenty, akty własności, metryki urodzenia. Skrzynia była zamknięta na małą, ozdobną kłódkę. Kiedyś, w dzieciństwie, widziałam, jak babcia chowała kluczyk. Pamiętałam ten gest, bo zawsze mnie intrygował, kładła go do starego, glinianego naczynia na wodę z wyspy Bracz, które stało na kominku. Pobiegłam tam. Kluczyk był. Otworzyłam skrzynię. Były tam akty własności domu, czyste, na nazwisko babci. Był też jej testament. Ale pośród tych dokumentów znalazłam starą, cienką teczkę, której nigdy wcześniej nie widziałam. Teczka była pod szewką. A w jej wewnętrznej, zszytej szufladzie, pod materiałem, ukryte były dwa zniszczone przez czas dokumenty. Oba po niemiecku. Jeden był fakturą za leczenie mojego ojca, opiewającą na ogromną sumę. Drugi był umową. Z datą sprzed piętnastu lat. I na dole, z wyraźnym, grubym podpisem, Stiepan. To musiał być ten dokument, którego szukał. Ale dlaczego babcia go ukryła? I co oznaczało to tajemnicze B? Musiałam to sprawdzić. Dwa niemieckie dokumenty, które wyciągnęłam z ukrytej szuflady, były kluczem do tajemnicy babci Deleni i pułapki Stiepana. Faktura za leczenie, opłacona przez Stiepana, potwierdzała, że babcia potrzebowała pieniędzy i że Stiepan je zapewnił. Zatem to, co mówił, było częściowo prawdą, babcia rzeczywiście coś mu była winna. Ale drugi dokument był intrygujący. Był zatytułowany Oświadczenie o zrzeczeniu praw.
W treści wuj Stjepan zrzekał się wszelkich przyszłych roszczeń do rodzinnej kucia w Splicie w zamian za pokrycie kosztów operacji. Zrzeczenie było jego, nie babci. A to słowo B, które babcia zanotowała? Zrozumiałam, że oznaczało babica babcia. To ona notowała, że Stjepan podpisał zrzeczenie. Cała historia Stjepana o tym, jak babcia musiała coś podpisać, była nie tyle kłamstwem, co sprytną, okrutną manipulacją. Babcia faktycznie coś podpisała, ale nie były to jej zrzeczenia, lecz jej roszczenie, które Stjepan musiał zaspokoić o płacenie leczenia. W zamian za ten duży koszt musiał się na piśmie zrzec praw do majątku, by babcia miała pewność, że chroni przyszłość swojego domu i swoją jedyną wnuczkę. To był jej genialny plan. Wiedziała, że Stjepan jest pazerny, a jego pomoc nie będzie bezinteresowna. Upewniła się, że jej dom będzie bezpieczny w przyszłości. Trzymałam w rękach dokument, który niszczył całą strategię mojego wuja. Jego podpis sprzed lat, złożony w pośpiechu, by wykazać się jako dobroczyńca i zabezpieczyć swoje pieniądze, stawał się teraz jego największym przekleństwem. Ale dokument był stary, w języku niemieckim i pochodził sprzed piętnastu lat. Czy miał jakąkolwiek moc prawną w chorwackim sądzie? W Split, gdzie biurokracja ma swoje własne, zawiłe zasady, nie mogłam polegać na moim własnym osądzie. Musiałam znaleźć kogoś, kto zajmował się starymi, dalmatyńskimi sprawami majątkowymi. Kogoś, kto rozumiał nie tylko literę prawa, ale i ducha naszej tradycji. Moja pierwsza wizyta następnego dnia musiała być u notariusza. Znalazłam Iwa. Był to stary notariusz w Splicie, z biurem tuż za murami pałacu Dioklecjana. Miał na imię Iwo i był znany z tego, że lubił popijać swoją poranną kawę z odrobiną rakii i że znał każdą starą rodzinę w okolicy. Kiedy weszłam do jego biura, zapach kurzu i starych papierów uderzył mnie w nozdrza. Iwo siedział za dębowym biurkiem, a na ścianach wisiały mapy katastralne sprzed stu lat. Opowiedziałam mu całą historię, a potem ostrożnie wyjęłam z teczki niemiecki dokument. Iwo założył okulary i przez długą chwilę wczytywał się w tekst, mrucząc coś pod nosem. Czas w jego biurze płynął wolniej, zgodnie z duchem fiaki, ale ja czułam, jak moje serce wali w rytm burańskich podmuchów wiatru. Położył dokument na biurku i spojrzał na mnie znad okularów. To interesujące, dziewczyno, powiedział, a jego chorwacki akcent był tak gęsty jak oliwa z braczu.
Ten dokument jest napisany po niemiecku, ale został poświadczony u notariusza w Zurychu. Jego moc prawna w Chorwacji jest skomplikowana. Ale to jest oświadczenie o zrzeczeniu praw do wszelkich roszczeń majątkowych w kwestii spadku po jego matce i innych kwestiach. Jest podpis wuja. I co najważniejsze, jest tam klauzula odszkodowawcza, która zabezpiecza przyszłego właściciela przed roszczeniami. Czułam ulgę, ale jednocześnie niepokój. Iwo wytłumaczył mi, że w tamtych latach, ze względu na zawiłe przepisy spadkowe w Jugosławii i późniejszą transformację, takie prywatne, notarialnie poświadczone dokumenty miały ogromną siłę, zwłaszcza jeśli Stjepan otrzymał coś w zamian, w tym przypadku opłacenie operacji mojego ojca. To był de facto kontrakt. Zrzekł się praw, a teraz, po piętnastu latach, próbował się wycofać. Ale on twierdzi, że babcia podpisała zrzeczenie, powiedziałam. Iwo tylko uśmiechnął się krzywo. Wujek jest sprytny. Ale babcia Jelena była sprytniejsza. On podpisał zrzeczenie, ale on myślał, że to jest tylko formalność, by dostać pieniądze za operację. To był pierwszy promyk nadziei, że mogę wygrać tę walkę. Iwo poświęcił mi całe popołudnie, tłumacząc zawiłości prawne. Wyjaśnił, że dokument, który podpisał Stjepan, był w istocie umową o uregulowaniu roszczeń. Babcia Jelena, przewidując, że jej zięć, Stjepan, kiedyś upomni się o dom, wykorzystała jego chciwość i pośpiech. Gdy zaoferował, że opłaci leczenie, zażądała w zamian pełnego zrzeczenia się praw do majątku, zabezpieczając to notarialnie. W tamtych czasach był to genialny ruch. Stjepan, śpiesząc się do sfinalizowania transakcji finansowej i chcąc zyskać reputację dobroczyńcy, nie zagłębiał się w treść zrzeczenia, które myślał, że jest tylko proformą. Jego podpis sprzed lat był solidną, legalną kotwicą, która trzymała mnie mocno na chorwackiej ziemi. Co jednak okazało się prawdziwą bombą, to końcowa klauzula. Iwo przetłumaczył, w przypadku, gdy podpisujący, Stjepan, w przyszłości, pomimo niniejszego zrzeczenia, zakwestionuje prawnie ostatnią wolę Jeleni, zobowiązuje się do uiszczenia na rzecz obecnego spadkobiercy, mnie, odszkodowania w wysokości trzykrotności kwoty wydanej na leczenie, tytułem kary za złamanie umowy i poniesione szkody moralne. Zamurowało mnie. Babcia Jelena nie tylko zabezpieczyła dom, ustawiła pułapkę. Jeśli Stjepan rozpocznie batalię sądową, nie tylko przegra, ale będzie musiał mi zapłacić gigantyczną karę. Zrozumiałam, że Stjepan nie wiedział o tej klauzuli. Próbował mnie zastraszyć i zmusić do dobrowolnego przepisania majątku, bo był pewien, że jego dokumenty, czyli faktura za leczenie, dadzą mu przewagę, a ja, nieświadoma, dobrowolnie ustąpię.
Zamiast tego, jego stary, pośpieszny podpis nie tylko zniszczył jego plan, ale zamienił się w tykającą bombę pod jego własnym majątkiem. Wyszłam od notariusza, czując się inna. Już nie bezbronna dziewczyna, lecz właścicielka najpotężniejszej karty w tej grze. Uzbrojona w wiedzę, postanowiłam spotkać się ze Stjepanem po raz ostatni przed nieuniknioną walką sądową. Zaprosiłam go do naszej kucia w Splicie. Była wczesna jesień, a słońce nad Adriatykiem nie było już tak palące. Czekałam na niego na tarasie, z widokiem na kamienne dachy i morze, mając na stole dwie małe szklaneczki i butelkę domowej rakii trawaricy babci. Kiedy przyszedł, był pewny siebie i arogancki. Więc, zmieniłaś zdanie? Zapytał, biorąc szklaneczkę bez pytania. Nie, Stjepan, odpowiedziałam spokojnie, biorąc łyk. Poczułam ciepło rakii w gardle. To był smak odwagi. Nie przepiszę ci tego domu. To jest dom babci Deleni i mój. Nie jest na sprzedaż, ani na hotel. Na jego twarzy pojawił się grymas. Głupia dziewczyna. Dałem ci szansę. Zobaczysz, co zrobi z tobą mój prawnik. Dowiesz się, że babcia podpisała zrzeczenie na moją korzyść. Zaprzepaściłaś swoją szansę na spokojne życie. Wtedy wyjęłam z kieszeni niemiecki dokument, złożyłam go na dwie części i położyłam na stole. Nie pozwoliłam mu go dotknąć. Owszem, Stjepan. Ktoś podpisał zrzeczenie. Ale to nie babcia. To ty kropka. Jego twarz stężała. Przez chwilę myślał, że to blef. Ale kiedy zobaczył nagłówek, a zwłaszcza datę i mój wzrok, złość przemieniła się w panikę. To nic nie znaczy. Stary papier. Już dawno nieważny. To była inna sprawa, próbował zbagatelizować. W tle usłyszeliśmy tradycyjną klapę śpiewającą w oddali. Ten śpiew był symbolem historii, której Stjepan próbował się pozbyć, a która teraz go więziła. To jest notarialnie poświadczone zrzeczenie twoich praw. Sprzed lat. I to jest ważne. Właśnie złożyłeś roszczenie, które prawnie nie ma racji bytu. Czy ty wiesz, co to oznacza, Stjepan? Oczy mu się zwęziły. Wiedziałam, że czeka mnie walka, ale miałam teraz przewagę. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Po tej konfrontacji Stjepan nie czekał. Już następnego dnia dostałam oficjalne wezwanie od jego prawników dużego biura w Zagrzebiu. Wystąpili o unieważnienie testamentu babci, powołując się na ukryte zobowiązania finansowe i prawne, które rzekomo unieważniały ostatnią wolę.
To był początek wojny. Zmierzyłam się z prawnikami, którzy mieli więcej zer na kontach niż ja lat życia. Moim obrońcą został Iwo. Stary notariusz okazał się być wschodzącą gwiazdą chorwackiej palestry w sprawach majątkowych. Jego spokój i znajomość lokalnych niuansów prawnych były bezcenne. Przekazałam mu dokument z podpisem Stjepana i Iwo uśmiechnął się, mówiąc, ten podpis, Aniu, jest jak nasza burę. Może wydawać się zimny i ostry, ale zmiata wszystko, co nie jest solidne. Przygotowania do rozprawy trwały miesiącami. Stjepan próbował kupić sobie moich świadków, szkalować moją reputację w lokalnej społeczności. Próbował udowodnić, że moja babcia nie była w pełni władz umysłowych, gdy spisywała testament. Ale Iwo trzymał się jednej rzeczy – zrzeczenia. Zrzeczenia, które unieważniało wszelkie roszczenia Stjepana, niezależnie od tego, czy testament jest ważny, czy nie. Nawet gdyby testament został unieważniony, Stjepan nie miałby prawa do spadku, bo zrzekł się go piętnaście lat temu, za pieniądze, które chętnie przyjął. Walka była wyczerpująca. Cały Split plotkował o sprawie. Czułam na sobie wzrok sąsiadów, kiedy szłam po świeże pomarańcze na targ. To był konflikt, który przekroczył próg naszego domu i stał się sprawą publiczną. Ale ja, po raz pierwszy w życiu, byłam wdzięczna babci za jej dalekowzroczność i chytrość. Prawdziwa Dalmacja o nie sprzedała się łatwo, nawet swojemu własnemu zięciowi. Dzień rozprawy był chłodny, nawet jak na październikowy Split. Sala sądowa była ciasna i pełna. Stjepan siedział po drugiej stronie, otoczony dwoma prawnikami w nienagannych garniturach. Jego wzrok był pełen pogardy i pewności siebie. Myślał, że prawnicza machina, którą uruchomił, zmiażdży mnie. Przesłuchania trwały długo. Prawnik Stjepana przedstawiał skomplikowane argumenty, próbując udowodnić, że testament jest technicznie nieważny. Mówił o chorwackich ustawach spadkowych, o braku odpowiednich świadków, o złym sporządzeniu dokumentu. Jego celem było sprowadzenie sprawy do punktu, w którym to, co zostało po babci, wpadłoby do masy spadkowej, z której Stjepan, jako najbliższy krewny, miałby prawo do lwiątka. W końcu nadszedł czas, by Iwo przemówił. Wstał powoli, nie spiesząc się, i spojrzał prosto w oczy sędziego. Wasza wysokość, zaczął. Nasz sprzeciw jest prosty i opiera się na jednym dokumencie, podpisanym przez powoda, Stjepana, piętnaście lat temu. Kropka. W sali zapadła cisza.
Wyciągnął z teczki stary niemiecki dokument i przekazał go tłumaczowi przysięgłemu i sędziemu. Stjepan zaczął nerwowo kręcić się na krześle, szepcząc coś do swojego prawnika. Wtedy prawnik Stjepana wstał i powiedział z oburzeniem, to jest nieistotne. Stary, zagraniczny dokument. To nie ma mocy. Sędzia jednak nie wyglądał na przekonanego. Czytał dokument w milczeniu, a jego brwi podnosiły się coraz wyżej. Kiedy skończył, spojrzał na Stjepana. Panie Stjepanie, czy potwierdza pan autentyczność tego podpisu? Stjepan zbladł, ale wiedział, że musi potwierdzić. To był jego własny podpis. Tak, ale to było w innej sprawie, wyjąkał. Sędzia odparł. Dokument wyraźnie mówi o zrzeczeniu się wszelkich praw do nieruchomości i spadku po Jelenie w zamian za transakcję finansową. To jest wiążące, niezależnie od ważności testamentu. Pański pozew nie ma podstaw. Werdykt sędziego był jasny. Pozew Stjepana został oddalony. Dom został uratowany. W sali wybuchł szmer. Prawnicy Stjepana zaczęli gorączkowo coś do niego mówić, ale on patrzył tylko na mnie, a w jego oczach nie było już arogancji, a czysta, mrożąca krew w żyłach wściekłość. Jego plan, zniszczyć testament, zmusić mnie do sprzedaży, został zniweczony przez jego własny, pośpieszny podpis sprzed piętnastu lat. Ale największa, najbardziej wpływowa rewirawolta dopiero nadeszła. Kiedy wychodziliśmy z sądu, Iwo ujął moją dłoń. To jeszcze nie koniec, Aniu, powiedział, uśmiechając się szerzej niż kiedykolwiek. Pamiętasz tę klauzulę odszkodowawczą, którą babcia kazała umieścić w zrzeczeniu, na wypadek, gdyby Stjepan próbował to naruszyć? Skinęłam głową. Jako że pozwał cię i złamał umowę, musimy teraz złożyć wniosek o egzekucję tej kary. Trzykrotność kwoty, którą wydał na leczenie. To gigantyczna suma. To był cios, który babcia przygotowała dla Stjepana na wypadek, gdyby jego chciwość zwyciężyła. Nie tylko stracił dom, do którego rościł sobie pretensje, ale teraz sam musiał mi zapłacić fortunę. Jego podpis sprzed lat nie tylko zniszczył jego plan przejęcia mojego majątku, ale wręcz odwrócił fortunę, czyniąc mnie właścicielką domu oraz majątku. Babcia Jelena, ta spokojna, fiaka kochająca kobieta, okazała się genialną strategiem, która w ciszy stworzyła dla mnie najsilniejsze zabezpieczenie. To była nie tylko sprawiedliwość, to była zemsta w stylu Dalmacji, spokojna, nieuchronna i absolutnie druzgocąca dla tych, którzy nie szanują jej ziemi i tradycji. Wyszłam na słońce Splitu, trzymając akt własności i wiedząc, że dom jest bezpieczny.